Dobra.
Siemanko, z tej strony ja witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Lecimy w tamtym odcinku z Kuba z Kubas, a w tym odcinku z moją siostrą. Przywitaj się.
Siemka, z tej strony Katrina LPS.
Dokładnie link do jej kanału będzie w opisie. Łoty, villagersie. No bo niech se to będzie. W tamtym odcinku wiecie, co się podziało. Trochę sobie porobiliśmy, ale w dzisiejszym odcinku postaramy się wyjść do kopalni i pozbierać trochę drewna.
Tak.
Dobra, lecimy, lecimy. Sorry, że tutaj będzie widać mój program, ale coś się popsuło i nie mogę go włączać normalnie. Tak jak na przykład z grą YouTube przez live. <coughs> Jeszcze raz przepraszam za kaszel, niestety czasami też jest chorym.
No.
No tutaj sobie to niszczymy, lecimy, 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 lecimy.
Ile? Jeszcze raz lecimy.
Dokładnie. Zaraz pójdziemy sobie po trochę węgla na tą górkę, o.
Po węgiel?
Żeby na pochodnie i pójść zrobić sobie jaskinię.
Aj, nie zauważyłam, że jesteś na survivalu.
To będzie odcinek survivalu. Nie wiem, czy Creative'a się opłaca nagrywać, ale wolę survival.
Ale ładne kwiatki.
Dobra, wychodzimy, ale nas zbudzowało. Dobra, tutaj oddawaj mi mój kilof. Dobra, dziś tu da. Siup, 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 siup. Dobra, lecimy.
A piękne kwiatki tutaj są.
No a po co mi?
Też sobie coś ozdobił.
No a kiedy będziemy budować domek, to wtedy, bo na razie mieszkamy u villagersa.
Aha. Zabrałeś komuś dom.
Dokładnie. To, tam jest nasza wioska. O, no, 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 no. Ale żeśmy się obili do maksa. <coughs> Dobra, na razie nie widzę żadnego węgla.
Ale chce ci się jeść.
No w sumie to weźmy sobie jabłuszko. A już jesteśmy najedzeni, super. Oj, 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 ale ten kaszel mnie męczy.
To mnie na chwilę nie będzie.
No bo to niech sobie urośnie, spokojnie. Lecimy do naszego doma. To jest kapłan. Teraz piszę, nigdy o tym nie wiedziałem. Dobra, wbijamy na chatę. Niestety węgla nie znalazłem.
Tutaj sobie nawet urządziłeś wszystko.
W następnym odcinku będziesz mogła sobie obejrzeć.
No.
Chyba zeżrzyjmy to i idźmy po pochodnie. Tutaj mamy.
Nie zgadnę, ty to zbudowałeś?
Nie.
Na serio?
To jest... Przecież zawsze, kiedy jest wioska, to się takie coś respi.
Nie wiedziałam. Dawno nie grałam w Minecrafta.
Kiedy ci naprawię Xboxa, to będziesz mogła.
Jej.
A metę poniszczymy. Żeby mieć, kurde, trochę tych pochodni. Dobra, mamy. No i to tyle na razie wystarczy. Idźmy kopać. Spoko. Jest idzie po co do picia, ale szepta, nie wiem dlaczego. Dobra. Idziemy do naszej kopalni. Zdaj sobie węgla. Tu już się zaczyna. Jezu, Windows mi się wyświetla. <coughs> Jezus, ale ten kaszel. <coughs> Oh my god. O, żelazo. Jezu, już żelazo XD.
Wow. LOL.
Dobra, mamy już kilka żelaza.
Zawsze, gdy się wykupuje piersi, zobaczy jedno żelazo, to potem jest ich mnóstwo.
Dobra, nie wiem jak to dalej, ale pójdźmy może w tą stronę. Siup, siup i siup. Lecimy?
Masz pochodnie? Masz.
Kurde, ja bym chciał mieć węgla trochę. Ale te villagersy wkurzają w tle. Lecimy sobie.
Co zabij kilka z nich?
Ale i tak mi się przydadzą kiedyś.
A no tak, bo będziesz mógł sobie z nimi handlować.
No. Lecimy sobie na poziom żelaza.
Już się zaczyna ciemno robić. Bartek, a masz takie coś w swoim domu jak łóżko?
No mam, no.
<laughs>
Znalazłem stado owiec. Musisz sobie obejrzeć, Kasia, ten pierwszy odcinek.
Okej.
Bez niego to po prostu nie przeżyjesz.
Od razu.
Chyba już jesteśmy na poziomie żelaza.
Tak.
O Jezu, ile tego.
Dużo tutaj tego jest.
My po węgla przyszliśmy na to, że mamy żelazo.
No nieźle. Co nie? O matko, ile tutaj tego?
No dokładnie to już mamy 12 żelaza.
To też fajnie, bo możesz sobie z tego robić co chcesz. Co nie?
Słyszę zombiaka.
To znaczy, że się respił.
Nie, tu gdzieś jest kopalnia.
Przecież jesteś w kopalni.
Jakaś cave. Dobra, my już wracamy.
A no, też słusznie.
Tutaj do... Czekaj. Gdzieś tutaj, o teraz jestem i tutaj słychać zombiaka.
Uj, no to spadaj.
Więc lecimy sobie do góry. <clears throat>
Zamknę drzwi.
Dobra, idziemy se. Już noc jest.
Co śpisz? To śpi. Czuję, że gdzieś będzie jeszcze te.
Patrz, jak laguje spanie.
Wow.
To jest dziwne. Chyba muszę przestawić to łóżko.
No. Też tak. Wow. Ale ci leży.
Nie, to po prostu za długo przyciskamy. No to łóżko tutaj jakby stało.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie ma gdzieś w pobliżu creepera.
A no tak. Ogórka inaczej. Też. A nie, nie będzie tutaj ogórka numer 2, bo ogórki bo wszystkie ogórki numer. O nie, ogórek! Ogórek, ogórek, ogórek!
Na spokojnie.
Bartek,
No.
tak się zastanawiałam zawsze, czy ogórki są z TNT?
Nie.
To dlaczego wybuchają?
Nie wiem. Mamy takie coś. Przepalmy sobie żelazo. Siup. Musimy to wszystko do... Siup, siup, siup.
Weźmy sobie, pozbierajmy trochę dużo drewna, żeby mieć właśnie domek, bo już chce mi się budować.
Nie.
W następnym odcinku chyba właśnie będzie budowanie domku. Dzisiaj będzie przygotowywanie.
A ty budujesz bardzo ładne domki.
No, ale i tak chcę mieć swój taki ogromny.
No to...
To dzisiaj ten odcinek będzie się nazywał chyba dokładnie przygotowywanie do budowy. No i w następnym odcinku otóż muczka się spaliła.
Uszkę. No, muczka. Jaka muczka? To się nazywa Baśka.
No w sumie. Ten odcinek się będzie nazywał przygotowywanie do budowy domku. I w następnym oczywiście będziemy budować.
Bartek, a pamiętasz w ogóle, co to znaczyło ogórki numer 2?
Nie.
Zombiaki.
Dawno nie grałam w tą grę, ale kiedy przyszedł Kuba z Kubas, to zaproponował Minecrafta i się wam spodobał.
No ja też.
Więc no, nagrywam.
Też Minecraft jest fajny. Minecrafta.
Dobra, zbierzmy tyle, ile nam się siekierka, a pójdziemy po jeszcze jedną.
O, kolejna Baśka tam była.
Żebyśmy mogli sobie oswoić wilka.
No.
Gdzie siekierki wykorzystamy na te...
A jakbyś go nazwał?
Nie wiem.
BarGal.
No, coś w tym stylu.
Mnóstwo tego drewna zbier.
No, wyczerpiemy dwie siekiery, żeby tylko mieć na ten domek.
Mhm.
To będzie ogromny domek, ja już sobie przygotowałem projekt w głowie. Weźmy sobie kurczaczki przy okazji.
Na Xboxie no to mi zrobiłeś taki ładny domek dla zwierzaczków.
Tylko że na creative.
No.
A survival to co innego.
No.
Survival jest fajniejszy. Trochę bym powiedział.
No.
Niedługo będzie kamerka.
O, musisz sobie coś zjeść.
Niedługo będzie kamerka oczywiście. Kurde no, co za lag. Dobra, lecimy sobie. Zbieramy. O, tutaj mamy ocean. Ile tego?
Mi się bardzo podoba piosenka Tche Ocean.
No to weźmy sobie dużo tego drewna, z dwa staki by się przydały na budowę. Chyba żebyś...
Moja koleżanka też nagrywa Minecraft jedna.
Albo może byśmy sobie zbudowali z kobla ten domek, no w sumie. No to budujemy z kobla domek.
No Kasia, weź mów.
Dobra, dobra, dobra.
Normalnie.
<laughs>
Nic nie słyszę przez to.
Dobra, dobra.
No weź, Kasia, powiedz, co chciałeś.
Też wpadajcie na YouTube Pizza Minecraft to ja.
No polecam ten kanał.
Moja koleżanka, bardzo fajne odcinki.
Ale oj.
Co jest?
Oj, coś się stało, więc to chyba na koniec tego odcinka, ale mi skraszowało Minecrafta, więc na razie.